Co ma wiedzieć?
Nie powiem tego.
O wszystkich sąsiadach?
Tak.
Boicie się, że komuś powie o tym?
Tak, doniesie.
Czy to może was pogrążyć wszystkich?
Oczywiście. Ona nas może pogrążyć.
Nie boi się pani, że jak pani teraz mi to powiedziała, że sąsiedzi będą na panią źli?
Nie. Bo nie wiedzą, jaka ona jest. Zrobimy wszystko. Staniemy na głowie. Żeby nic ona nie powiedziała. Tak.
Pani mi nie powie, o co chodzi.
Nie powiem.
Nie widział pan, że oni są dziwni?
Dziwny to jesteś ty. I dziwne będzie to, jak stąd wyjdziesz.
Tam idę na zakupy i patrzę się, a tam jakiś jest znak, jakaś osoba, jakiś... O tam między trzecim a czwartym i piątym piętrem, tam jakaś postać jest, jakby Pan Jezus klęczał i coś rękoma dawał między piątym a szóstym piętrem, tam.
W którym miejscu?
I on coś jakby chciał powiedzieć, że coś złego się stanie na świecie. Nie wiem, coś bardzo, jestem bardzo przerażona tym.
Ale co pani dokładnie widzi, proszę?
Postać Pana Jezusa, który klęczy i rozpięte ma ręce i jakby chciał mi coś powiedzieć. Nie wiem co, ale jest...
Myśli pani, że inni też to widzą?
Ja nie wiem, tego już nie wiem, czy ktoś widzi to.
Dokładnie, zaraz zobaczymy, zbliżymy.
O, tam jest teraz bardziej wyraźnie jeszcze. O, widać, widać bardzo dokładnie. Coś złego się stanie. Nie wiem, na ziemi, albo potop, albo wojna, albo... No nie wiadomo co. Ja się strasznie boję tego. Panicznie się boję.
Хорошо для мамы. Фобийка.